Siemaneczko, udało mi się w końcu. Mogę w końcu dostać ten mój samochód dawny, tylko muszę iść do mojego przyjaciela, który tutaj jest. O, tort ma i od razu, nie wiem. Jak się wystroił, 15 lat ma. To prawda, no. 15 lat ma. O, zjadłam. Cześć, jak tam u ciebie?
O, cześć, jak tam u ciebie? No, udało mi się, no coś ci się stało w kierownicą, wiesz o tym?
No wiem o tym, no. Niestety wiem. No niestety drzewo rozwaliłem. Przez przypadek.
No tak, przez przypadek, przez przypadek, ale możesz już jechać. Okej, do widzenia.
Do widzenia. Do widzenia. Dobrze, że mi chyba naprawił ten... Usiąść mogę na tym kierownicę? A, pff. Dobra, jedziemy w moim miejscu. Jedziemy, jedziemy. Ej, naprawdę naprawił dobrze ten samochód. FBI open up. Ała. Dzień dobry. Ja chcę... Co się stało? A, bo to... Dałem te czarne. O Jezu, tutaj nie wiem, co tu się stało. Nie, nie chcę wiedzieć. Wiedzieć. Fajne podwórko mam? Idealnie, bo mam fajne podwórko. A pół satanie. Tutaj chciałam kiedyś wziąć fabrykę, ale no... Fabryka z fabryką, ale już... No. Mietek? Co ty znowu włączył? Mietek, co ty włączył? Mietek! Mówiłem ci, napraw to! A ty co ty naprawiłeś? Gorszy głos. Dobra, ewakuuję się. Boże, Mietek coś robił złego. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. Tutaj złodzieje są w ogóle, zapomniałem. Pan musi robić chyba obiad, co nie? No, nie, w ogóle nie gada, nie lubi ze mną gadać. Tutaj są jakieś, nie wiem, dziwne, podejrzane rzeczy. Nie wiem, co to... Dzień dobry. Co oni tacy wkurzeni są?
A, widzowie, dzisiaj robimy właśnie pogrzeb, zapomniałem. Bo mój biedny chomicek umarł. Niestety. Tak się dzieje. Z tym może umrzeć. Co to jest za... Zgubiłeś go?
Nie wiem, co to w ogóle jest. Nie wiem, jakiś potwór.
No. Wiem o tym, no to mi nie mów. Robię pogrzeb. Biedny pogrzeb biednemu. W moich starych czasach to robiono. Weź tą tablicę, gdzie to ona jest. Tutaj. No, Eryk.
2200. 2024.
Nie wiem, dlaczego napisałem ten S, ale nie chcę wiedzieć. Weź mi najlepszą... Ua! Czekaj, weźmy ten piach. Nie. Biedak, po prostu cały biedak biedny był. Dobra, idziemy do naszych gości specjalnych. Boże, jakie lagi przez te drzewa. A nie, bo to gdzieś indziej. Jeju. Idziemy do naszych piesków. Nie wiem, dlaczego tutaj golem jest. Dzień dobry. Jezu, no ile on ma tych psów? Patrycja. Olek. Karmel. Stefan.
Etyk. Co on za po rosyjsku? Nie, no ile ma tych kotów, no halo. Idę do niego. Gdzie on jest? Gdzie on polazł? Gdzie ty polazłeś? Boże, ile tych żab jest, a jeszcze je ulepszałem. Nie, no jakie lagi. Za dużo tych ryb. Nie ryb, Boże kochane. Już się mylę. Cześć, jak tam?
Dobrze, a co pan chce zrobić?
Powiem tak. Ile tam jest kotów w domu tego, Olka?
O Boże kochane, nie wiem, jak to możliwe się stało, nie wiem. Nie wiem, później jakieś zoo było i ewakuacja.
A, to te, no, te stare zoo, no, pamiętam. Jaki ja głupi. Łupupu. Kogo to jest dom, bo ja nie wiem. A, dla hakera. Chyba. No god. Nie, no ma jakieś przystojne. Dzień dobry. Ja tu nie byłem. Ale fajny ma domek, fajny domek ma w ogóle. Pozdrawiam. Pozdrawiam. Noob. Jest! Dlaczego tutaj chowasz... Nie, no jeszcze... Dlaczego tutaj masz te... Dlaczego tu masz żaby? Nie wiem. Niemożliwe. Nie wiem, poszli. Dobra, zamykam je. A jeszcze tutaj jest A. Dla kogo to jest? Nie wiem, dla Rosjana chyba, co nie. Ale ładnie, on ma ładnie, ładnie, ładnie. Tutaj woda jest fajna. Nie, on zrobił sobie taką kryształ, taki wielki kryształ, kryształ. Tylko go dzisiaj w domu nie ma, a bo w pracy poszedł. No nie bawcie się z tymi drzwiami, Boże kochane, słychać w kilometrach. Panie Janie. Czekaj, bo ja tutaj mam za dużo żab. A ciągle tutaj wchodzę do tego, do tego świata. Jak się dojdę, to mi nie miłe. Włącz. Włącz się teleport.
No i mamy kłopoty. Widzowie, chyba mamy kłopoty, co nie? Zaby tutaj są. Widzowie, miałem rację, zaby tutaj są. Ewakuuję. O kurde. Widzowie, chyba straciłem dom. Ojej. O Jezus, wielkie szczęście. Nie, bo mam jeszcze ileś 2 miliony takie domy, to spokojnie, spokojnie. Czego ja tutaj mam biom zimowy, Boże kochane. No, zapomniałam, przecież mam biom zimowy. Nie wiem. Widzowie, widzowie, powiedzcie mi, co się tu stało? Nie wiem, pierwszy raz to widzę. Na pewno w kolejnym odcinku na pewno będziemy ulepszać miasto, bo to trochę małe. Nie no. O, to ja. O, to ja, to ja.